Przyszły informacje i chciałbym się podzielić z nimi. Ciekawy dzień dzisiaj. <clears throat> Ciekawy, ciekawy ten czas w tej gęstości tu fizycznej. Zaczyna się dziać coś na kształt rewolucji energetycznej. Te energie, one tak specyficznie brzmią, specyficznie wibrują. One są charakterystyczne na Ziemi, one były podczas rewolucji, podczas mm, wielkich zmian. Nie wiem, nie patrzę w gwiazdy, jakie tam są konfiguracje astrologiczne, mm, ale ciekawe. Tak z obserwacji mojej to wygląda, jakby mm, jakby siły niemiłości, czyli te siły blokujące wibrację pierwotną serca, one jakby się kurczyły. I to jest ciekawe, bo im bardziej próbują te siły zakłócać, tym obraz prawdy staje się pełniejszy. Idzie do zmiany, do pięknej zmiany. Pięknego czasu.